Obiecaliśmy Państwu też, że pokażemy ciekawych polskich producentów maszyn, które będą się kwalifikowały do dofinansowania na maszynę pod ochronę środowiska. Jesteśmy na stoisku firmy MZURI. Jest z nami pan Łukasz Lewandowski. Panie Łukaszu, niech pan opowie troszeczkę właśnie o historii firmy, bo ona jest dosyć ciekawa.
Witam serdecznie. Jeśli chodzi o ten wstęp dotyczący polskich producentów, jak najbardziej jesteśmy polską firmą, w całości z polskim kapitałem, ale tą firmę przejęliśmy w 2017 roku, gdzie początkowo byliśmy importerem tej marki z Wielkiej Brytanii. Dzisiaj utrzymujemy dwie linie produkcyjne. Jedną w Wielkiej Brytanii, stamtąd obsługujemy lokalnie ten rynek brytyjski, a ta druga główna fabryka dzisiaj produkująca na cały świat, tak jak nazwa firmy MZURI World, znajduje się rzeczywiście w Polsce.
Okej, świetnie. I co? Może zaprezentujemy maszynę, którą no, na pewno dofinansujemy w ramach tej dotacji na maszynę pod ochronę środowiska. Proszę nam opowiedzieć o tym sprzęcie.
Jak najbardziej. Agregat do uprawy pasowej, czyli tutaj przechodzimy do tej kwintesencji tej definicji uprawy pasowej, czyli uprawa wyłącznie wąskich pasów gleby. Czyli jeśli dotkniemy tych wszystkich głównych założeń dotyczących punktacji maszyn pod ochronę środowiska, to ta maszyna wpisuje się tutaj idealnie, bo uprawiamy tylko i wyłącznie wąskie pasy gleby, czyli sekwestracja węgla. Przez niemieszanie gleby zatrzymujemy tego węgla w glebie zdecydowanie więcej, wzrasta nam ilość materii organicznej. Ochrona wody w glebie to racjonalne gospodarowanie wodą w glebie. Nie mieszamy całopowierzchniowo, nie uprawiamy całopowierzchniowo, uprawiamy wyłącznie wąskie pasy gleby. Co nam to daje? Zatrzymujemy tej wody zdecydowanie więcej. Bioróżnorodność, ochrona tego życia biologicznego w glebie. Nie mieszamy, nie niszczymy tego naturalnego środowiska, wszystko zostaje tutaj. Agregat uprawowo-siewny z nawożeniem wgłębnym. Możemy pozwolić sobie na zdecydowane obniżenie dawek nawozów startowych. Naukowcy mówią, że od 30 do 50%. Dlaczego? Bo pozycjonujemy go bezpośrednio w tym pasie, w którym uprawiamy. Kolejne atuty przemawiające za tym, aby rzeczywiście postawić na tego typu technologię, na tego typu rozwiązania.
Okej, to dziękujemy bardzo. Myślę, że maszyna jest naprawdę ciekawa, także liczę, mamy nadzieję, że będzie zainteresowanie klientów.
Zapraszamy.
Okej, dziękuję.